3, 2, 1 i jedziemy.
Brr.
Brrr.
Cześć, oglądacie 111 odcinek Webshake TV. 1, 1, 1.
Webshake TV 111, dokładnie. Tak jakbyśmy testowali mikrofon, jak to zresztą robiliśmy przed chwileczką. Dzisiaj jest troszeczkę chłodniej, a mimo to mamy dla Was gorące tematy. Zaczniesz, Dominik, ty.
Podam wizytówkę. Huge thing.
Huge thing. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy kogo? Arka Hajduka. Tak, zacznę ja może od swojego tematu. Mój temat dotyczy mobila dziś i jak zwykle pieniędzy. <laughs> ABI
Ty, pa zero, ty.
Research, ABI,
FBI Research ci podesłało?
firma ze Stanów, badawcza, podesłała nam i nie tylko nam bardzo fajne badanie, z którego wynika, znaczy badanie dotyczy generalnie płatności za aplikacje mobilne i z tegoż oto badania wynika, że 2/3 użytkowników aplikacji mobilnych, czyli tych, którzy korzystają z aplikacji
Czyli ja, ty i na przykład Sewi to 2 na 3, a reszta?
i Sewi, zapłacili, tak, zapłaciły kiedykolwiek.
A reszta?
A 1/3 nie płaciła nigdy za aplikację.
To chyba nie na iOSie, nie no nie, też to jest gro darmowych.
Też są darmowe, masz masę darmowych, ale co jest, ale dobrze, no ale to okej, mówimy o osobach, nie, masz totalnie mylne wrażenie.
No to bardzo dużo, 2/3 to jest bardzo dużo, panie, panie. Mam totalnie mylne wrażenie, że 66% to jest mało?
Totalnie. Ale oni zapłacili kiedykolwiek, natomiast uważaj, dasz mi skończyć temat właśnie?
Czyli co najmniej raz w życiu. Nie, nie.
To może opowiesz, co z 70%? Otóż 70% z tych osób nie płaci wcale, już dalej, później nie płaci wcale, albo płaci bardzo mało, tak, dokładnie tak.
Raz komuś coś kupił. Czyli jakieś 20% ludzi, 1/5 wszystkich użytkowników płaci
Tak to sobie ładnie wyjaśniłeś.
sporo. Tak, czyli 20% ludzi kupuje notorycznie.
Natomiast 3%
No. Z czego? W całości czy...
3% z tych osób, które kiedykolwiek zapłaciły, 3% z nich generuje 20% przychodów aplikacji mobilnych.
Mhm.
Czyli 20% wydatków na płatne aplikacje jest udziałem 3% heavy userów, którzy po prostu namiętnie płacą za aplikację.
Generuje 3% heavy userów. A jest jakaś liczba może podana, ile tych użytkowników jest?
A nie, nie było w tym raporcie podanej takiej liczby. Podana była natomiast kategoria aplikacji, które sprzedają się najlepiej.
Gry.
To jest na drugim miejscu. Znaczy to w zasadzie równolegle dwie najpopularniejsze kategorie, w których najbardziej opłaca się robić aplikacje. To jest ta kategoria biznes, czyli te narzędzia biznesowe i biurowe. One generują sporo przychodów oraz właśnie gry na iOS-a, które mają zaimplementowany system ten płatności in-app.
Wewnętrznych, tak.
Tak, wewnętrznych płatności. One też generują pieniądze, najwięcej pieniędzy. Natomiast jak podaje ABI Research, jest to zatrważająco niska liczba, generalnie Osób, które w ogóle płacą, to jest bardzo, bardzo śmieszna liczba w stosunku do jakby populacji ludzi płacących, w ogóle korzystających z aplikacji mobilnych.
20? Ale mi się wydaje, że wiesz, 20% ludzi, którzy rzeczywiście płacą notorycznie, to nie jest tak mało.
To nie jest notorycznie. Mówię ci, notorycznie tak naprawdę najwięcej płaci 3% osób. Bardzo wąskie grono.
No bardzo, ci, którzy, ale wszyscy pozostali generują 80% przychodów. Czyli to nie jest tak, że wiesz, ci generują wszystko, no.
Tak, tak, oczywiście, że tak. Natomiast jakby no 70% płaci bardzo mało albo prawie w ogóle.
Nie, nie, nie bardzo.
Z tych, którzy zetknęli się z aplikacjami płatnymi.
Okej. Mhm, natomiast 75% płaci bardzo mało albo w ogóle, ale z tych, którzy płacą, a nie z tych, którzy się zetknęli z aplikacjami.
Z płatnymi. Z tych, którzy chociaż raz zapłacili za aplikację.
Okej, dobrze, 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 no.
Tak, natomiast tutaj jakby w tym raporcie też pojawiła się taka sugestia dla osób tworzących aplikacje mobilne, że dużo, <laughs> nie, absolutnie, że dużo lepszymi wynikami cieszą się aplikacje, które są jakby wsparciem narzędzi webowych.
Nie róbcie ich, bo nikt za to nie płaci.
Czyli jeśli aplikacja mobilna jest w jakiś sposób zintegrowana z aplikacją webową, no to sprzedaje się ona dużo lepiej, deweloper jest w stanie na niej dużo więcej zarobić.
Mhm. Mhm. Skosić pieniądzorów.
Skosić. Dokładnie. Ja jestem ciekaw, jak to jest w waszym przypadku, czy wy płacicie za swoje aplikacje mobilne.
Albo czy ludzie płacą za wasze aplikacje mobilne?
A właśnie, jeśli jesteście deweloperami na przykład. Ja przyznam się szczerze, że dość sporo płacę, ale to podejrzewam, że dlatego, że jakby jestem użytkownikiem iOS-a. A
O ile można powiedzieć, że 79 centów to jest sporo, no nie? Za apkę.
tak, ale nie, ale po prostu dosyć często dokonuję jakby tych małych płatności.
Dużo aplikacji, nie wiem, wiem. <clears throat> Swoją drogą ciekaw jestem, gdyby podliczyć, wiesz, ile miesięcznie wydajesz ty albo wydaję ja, jaka by to była liczba w złotówkach.
Nie przeliczałem tego, natomiast podejrzewam, że tutaj w przypadku użytkowników Androida ta liczba będzie zdecydowanie mniejsza, bo tutaj jakby jest większe pole do popisu.
Ciekawe. Ja ostatnio zacząłem opłacać chyba najwyższy taki abonament do właśnie rzeczy niefirmowych, tylko do swoich prywatnych rzeczy, mianowicie Deezera. 30 zł miesięcznie za dostęp do Deezera. Swoją drogą bardzo fajna aplikacja, polecam.
Będziesz dzisiaj o niej mówił w odcinku, czy nie?
Nie, dzisiaj w odcinku będę mówił, nie wiem, czy kojarzysz, kiedyś taka firma była, może ci się obiło uszy, Ericsson się nazywała.
To o czym opowiesz? Kojarzę.
I kiedyś nawet ona miała wielki alians Ericsson, wielki alias, tak, w Cannes poznaliśmy dyrektora marketingowego Ericssona, Nicka Widgina, bardzo sympatyczny gość, może nas ogląda, <laughs> pozdrawiamy.
Ten Ericsson? Ten Ericsson Scan? Ówczesnego chyba, nie wiem czy jeszcze. Pozdrawiamy, jeśli nas ogląda.
Natomiast to, co chciałem powiedzieć o Ericssonie, niedawno Ericsson zniknął właściwie całkowicie z takiego rynku dla zwykłych, wiesz, B2C, no nie? Dla zwykłych takich zjadaczy, tak, z konsumenckiego rynku, zjadaczy chleba zwykłych.
Z takiego konsumenckiego rynku.
Targetuje się głównie na B2B, ale chcą troszeczkę jakby, nie wiem, ocieplić wizerunek, wrócić na ten rynek, troszeczkę namieszać w tym rynku i całkiem niedawno zaprezentowali, znowu ci Arek Hajduk spadł na podłogę, zaprezentowali taką technologię, która się nazywa Connected Me.
Chleb Wow.
I proszę ja Ciebie, ta technologia, znaczy najpierw ją zaprezentowali na CES-ie 2012, później jeszcze na kilku innych konferencjach, więc wygląda na to, że to jest technologia, która jest gdzieś tam oczkiem w głowie teraz Ericssona.
Mhm. A czymże ona jest?
Ta technologia pozwala przesyłać dane poprzez Twoje ciało.
Mhm. Wow. Jak przesyłać dane przez moje ciało?
Po prostu dotykasz na przykład jedną ręką iPhone'a, drugą ręką dotykasz komputera i dane się przesyłają poprzez Twoje ciało.
Czyli impuls elektryczny przez ciało przechodzi?
Tak, z danymi.
Czy to jest zdrowe?
Tak, podobno impuls elektryczny przenoszący dane jest mniejszy niż to, co nawet nasze ciało potrafi, to, co nasze ciało naturalnie wytwarza, jakieś tam impulsy, więc generalnie dla zdrowia nie ma jakiegoś wielkiego zagrożenia.
Zagrożenia.
Natomiast wiesz, to jest dzięki temu, że ciało ludzkie składa się w większości z wody, a tak jak wiadomo, prąd przewodzi. To prawda.
Tak.
I wiesz, generalnie pokazane to było jakby na transmisji komputer, smartfon, natomiast wyobraź sobie, nie wiem, wymianę wizytówek, no nie, uściskiem dłoni, no nie, jeżeli masz elektroniczne wizytówki, cokolwiek.
Mhm. Wow. Uścisk dłoni, siema. Dokładnie.
Albo, co jest fajne, kojarzysz NFC, no nie?
Strasznie fajna sprawa.
Model, w którym płaci się w sposób zbliżeniowy. Tutaj to też może być wykorzystane. Wiesz, wyobraź sobie dodatkowe zabezpieczenie, na przykład zamiast czytnika dotykasz swojego iPhone'a drugą ręką, dodatkowe zabezpieczenie, na przykład linie papilarne, wiadomo, że to już kolejne dane, które o tobie system może przechowywać.
No.
Natomiast wiesz, to jest ciekawy model, bo teraz te karty NFC, ktoś z wystarczającej odległości może zeskanować tą twoją kartę i jakby, wiesz, zrobić jej duplikat, no nie? Czyli okraść cię, tworząc kopię, więc de facto nawet nie będziesz o tym wiedział, że cokolwiek straciłeś. W tym wypadku, dorzucając kilka dodatkowych zabezpieczeń, które de facto nie będą utrudniać płatności, można osiągnąć być może coś fajniejszego. Natomiast technologia może być naprawdę bardzo, bardzo fajna. Wiesz, przenoszenie folderów, drukowanie.
Powiedz mi tylko, w jakiej ona jest fazie deweloperskiej, jak zaawansowany to jest projekt.
Słuchaj, już w przyszłym roku podobno technologia może trafić pod strzechy.
Pierwsze osoby się urodzą, tak?
Pierwsze osoby, które będą mieć wbudowane tą technologię. Nie, już w przyszłym roku podobno ma trafić pod strzechy ta technologia, może trafić pod strzechy. Natomiast nieraz już mówiliśmy, że niedługo, w przyszłym roku, w przyszłym półroczu i tak dalej. Często to jest albo jakiś marketingowy chwyt dotyczący jakby pozyskiwania funduszy, albo czegoś innego. Natomiast ta technologia wydaje mi się, że może mieć naprawdę fajne zastosowanie. Zamiast połączyć, wiesz, po Wi-Fi.
Raz nam się udało przewidzieć sprzedaż Aardvark do Google.
Tak, i to tydzień przed. Więc jesteśmy mega. Dobra, tyle jeżeli chodzi o nasze tematy. Czy chciałeś coś powiedzieć o jakiejś konferencji bardzo fajnej?
Ja bardzo chciałem powiedzieć, tak.
Nie jakiejś, tylko bardzo fajnej konferencji.
I to nie tylko o konferencji, bo jeśli orientujesz się w takich kwestiach startupowo, freelancersko, coworkingowych, to pewnie wiesz, że istnieje coś takiego jak AIP Business Link.
Ho, ho, ho. A no wiem.
Tak, i teraz AIP Business Link otwiera się w Krakowie. To jest kolejna filia poza Warszawą
Czad. A gdzie się otwiera?
tej zacnej inicjatywy na ulicy Mogilskiej w Krakowie, w biurowcu.
To całkiem niedaleko od nas.
I już w najbliższy piątek, czyli jeśli dziś jest czwartek, to już jutro o 19:30, czyli spokojnie po pracy, po zajęciach, można udać się na zorganizowany z tej okazji imprezę Business Mixer. Business Mixery są organizowane właśnie przez AIP Business Link w ciągu całego roku. Krakowska edycja jest właśnie, zbiega się właśnie z otwarciem krakowskiego oddziału Business Link.
Otwarciem.
Piątek, 18, przepraszam, maj, 19:30 na ulicy Mogilskiej. Tu na dole gdzieś puścimy Wam za chwilkę link do strony internetowej, gdzie można się rejestrować i uzyskać więcej szczegółów.
Ja mam też taką króciutką zajawkę, mianowicie jeżeli interesują Was też tematy startupowe i generalnie lubicie posłuchać i porozmawiać z ludźmi, którzy mają trochę do powiedzenia na ten temat, za miesiąc 12 do 13 czerwca odbędzie się taka konferencja Bitspiration. Nie będę jakby szerzej opowiadał na razie o tej konferencji, zerknijcie sobie pod adres bitspiration.com, tam powinniście znaleźć wszystkie informacje, które Was interesują. Warto wspomnieć, że gościem, prelegentem będzie choćby Don Dodge czy Paul Papadimitriou, którego serdecznie pozdrawiamy.
Czyli warto się na pewno pojawić. I na dziś to tyle. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć.
See you.